Wychodzisz z namiotu, widzisz piękny szczyt. Wszystko zaczyna się 15 września, czyli to będą 2 dni, 2 noce. Kończymy 17 września w niedzielę, na spokojnie, trzeba się wyspać, zjeść śniadanie, wypić kawę. Można jeszcze pochillować gdzieś na łące. Nie będziemy mieć stricte festiwalowych dekoracji, ale mamy naturalne otoczenie w postaci basenu, lasu. No nie? Mamy mega fajny line-up, wypełniacze czasu podczas warsztatów, smaczne jedzenie w samym środku lasu, stuletni ośrodek, baza wypoczynkowa Lubogoszcz. Możemy też śmiało powiedzieć, że jako pierwsi na świecie zrobiliśmy zlot ludzi nieśmiałych. Jest to już czwarta <laughs> edycja, nigdzie indziej nie ma czegoś takiego, więc jesteśmy unikalni.
Wolny od pracy czas spędzają na wspólnych zabawach, grach sportowych i w dyskotekach.
Po kilku godzinach już mniej więcej wszyscy gdzieś tam się znają, już się wymieniają jakimiś spojrzeniami. Szczególna integracja jest na tych warsztatach, czy na koncertach, czy tak jak w tym roku będzie możliwość zjedzenia razem posiłku na stołówce. Bilety są do kupienia na naszej stronie www.zlotludzinieśmiałych.pl. Zapraszamy na zlot śmiałych i nieśmiałych. Natural High.